Cześć, dzisiaj pogadamy sobie o nowym statku Drake Golem oraz rzucimy sobie okiem na Argo Geo, więc jeżeli temat Star Citizen Cię interesuje, to zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Drake Golem to nowy statek górniczy od Drake Interplanetary. Jest to podstawowy statek górniczy idealny dla początkujących górników. Jest postrzegany jako potencjalnie bardziej przystępny cenowo alternatywa dla MISC Prospectora. Filozofią Drake'a jest funkcjonalność i niezawodność ponad luksus, wykorzystanie przy tym prostych materiałów i mniej konwencjonalne projekty. Statek jest w statusie Gold Standard, mamy dostęp do komponentów, a statek trafił do testerów na P T U cztery kropka jeden. Jest to mały statek, nieco mniejszy od MISC Prospector, prawie tak mały jak Razor. Długość zbliżona jest do dwóch albo trzech pojazdów Rock. Kokpit to konstrukcja podobna do Mula, jednoosobowa, bez dodatkowego wnętrza, brak łóżka, toalety, wyposażony w dwa wielofunkcyjne wyświetlacze M F D, radar i standardowe dla Drake'a elementy sterujące z fotelem pilota. Na tyle znajduje się charakterystyczny wentylator, podobny do tego z Mula. Drake Golem jest wyposażony w specjalnie zaprojektowany, wysuwany laser górniczy Pitman zamontowany na górze statku. Możemy go wysunąć za pomocą przycisku M, a moc lasera możemy regulować za pomocą Alt i scrolla myszy. Statek posiada zupełnie inny sposób ładowania niż miało to miejsce w Prospektorze. Ma dwa zewnętrzne odczepiane kontenery na rudę o pojemności szesnastu S C U każdy, co daje łączną ładowność trzydzieści dwa S C U. Kontenery te mają przyczepność do podłoża i nowy system mocowania. Istnieje spekulacja, że mogą pasować do Argo M P U V, co ma umożliwiać ich transport do rafinerii oraz nie są składane tak jak te, które mają być w przyszłości w Prospektorze. Uzbrojenie. Statek posiada dwa C F o rozmiarze jeden, łącznie dwieście trzydzieści cztery obrażenia na sekundę, dwa pociski rakietowe Spark o rozmiarze jeden. Statek posiada dwadzieścia cztery S C U paliwa wodorowego i nieco poniżej jednego S C U paliwa kwantowego, co sprawia, że nie jest to jednostka o zbyt długim zasięgu. Statek jest wyposażony w napęd kwantowy oraz silniki V TOL pionowego startu i lądowania. Statek posiada typowe elementy dla Gold Standard. Możemy w nim znaleźć port paliwa. Obok wnętrza kokpitu znajdują się dwa schowki na broń, jeden na pistolet, jeden na multitool, a dostęp do komponentów otrzymujemy dopiero po odczepieniu kontenerów na rudę. Porównując go z MISC Prospector, obie jednostki mają ładowność trzydziestu dwóch S C U. Golem posiada zewnętrzny kontener dwa razy szesnaście S C U z potencjalnie łatwiejszym sposobem rozładunku. Prospektor posiada pełne wnętrze z łóżkiem i łazienką. Gracze sugerują, że Golem będzie znacznie tańszym i mniejszym odpowiednikiem Prospektora, będzie bardziej podstawowy, kierowany do początkujących górników. Wczesne reakcje społeczności są przeważnie pozytywne. Wielu graczy uważa, że statek wygląda świetnie, jest bardzo potrzebnym podstawowym statkiem górniczym. Niektórzy fani doceniają minimalistyczny styl Drake'a. Gracze porównują często kokpit Golema do kokpitu Drake Mule. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym statku. Potestujemy go jeszcze troszeczkę na streamach.
A teraz przejdziemy do Argo Geo. Jest to nowa wersja Atlasa przeznaczona do górnictwa, szczególnie w trudno dostępnych miejscach na powierzchni planety. Wyposażony jest w Jump Jet, który umożliwia pionową mobilność, co jest kluczowe w operacjach górniczych na nierównym terenie. Jump Jet działa dobrze, ale nie funkcjonuje w przestrzeni kosmicznej, co jest zawodem dla graczy. Gracze spekulują, że plecak na Atlas Geo może być testem dla przyszłych opcji mobilności graczy. Ogólnie Atlas został przyjęty entuzjastycznie, jest to pierwszy mech w grze z potencjałem transportu ładunków. Zwracano uwagę na jego podobieństwo do Titan Suita i możliwość latania. W internecie powstają również poradniki dotyczące efektywnego wykorzystywania Atlasa. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat tych pojazdów. Potestujemy sobie je troszeczkę bliżej na streamach. A ja życzę wam miłej reszty tygodnia. To na dziś już wszystko. Do następnego. Cześć!